Jestem Basia, a to mój chłopak. Były. Cóż, nie wyszło nam, więc czas powiedzieć cześć. Właśnie zaczynam od nowa, w nowym miejscu. Przy okazji zmieniłam swój internet domowy na Plusa. Internet w Plusie jest szybszy od Neostrady i dostępny już za 14,90 miesięcznie.
Plus, lider technologii Lte.
A to akurat odeślę pocztą, tradycyjną.
No Baśka, no nie płacz już.
A dlaczego ty od niego odeszłaś?
Ty to serca nie masz, wiesz?
No co?
No. Ale no właśnie, dlaczego? Przecież cię nie ograniczał.
I dawał ci, wiesz, poczucie stabilizacji.
Racja, mogłaś ściągać, co chciałaś, ile chciałaś.
O.
A ten nowy, sama mówiłaś, że to krótkodystansowiec.
Ojej. I podobno ma małego transfera.
Basia wróciła po rozum do głowy i nie płaci 119 zł za internet z limitem 25 giga, tylko 49 za Neostradę bez limitu. Wielkość zmienia się z Orange.